Niewielu hodowców owiec pozostało na Opolszczyźnie. W rodzinie państwa Potoczaków jednak te zwierzęta były trzymane w gospodarstwie od pokoleń.
Moi dziadkowie trzymali, moi rodzice trzymali i teraz my ja trzymam. I teraz syn przejął to wszystko i ja już do tego, ja mu tylko mogę pomóc.
W drugiej połowie roku robi się coraz większy ruch w owczarniach, bo zaczynają się strzyża.
To trzeci dzień strzyży, no jest ponad dwieście sztuk do ostrzyżenia. Strzyżemy powoli, bo sama strzyża by dosyć szybko przeszła, ale mówię, no korekcja racic, odrobaczenie, te wszystkie zabiegi dodatkowe, no wydłużają nam czas tego.
Prawdziwych strzygaczy niewielu już zostało. Sylwester Parasiński robi to już pół wieku.
To, co ja wiem, to już wszystko jest na wykończeniu. Już wszystko już emeryci. To tylko się tak bawimy, tak jak ja, to dla zdrowia i dla przyjemności strzygę.
A strzyżenie owiec to nie jest prosta sprawa.
Kiedyś nożyczkami, no bo nie można było dostać maszynki. A jak dostałem maszynkę, no to zacząłem się pomału uczyć, ale dużo pokaleczyłem, bo no, pierwszy raz to nie wiadomo, jak to się robi.
Po prostu taki, kto pierwszy raz zaczyna, to tak, troszeczkę ma trudności, ale to po prostu trzeba mu pokazać parę chwytów, przytrzymania, o, to, to jest, wtedy po prostu by mógł coś zrobić. A żeby kogoś nauczyć, to najmniej trzeba z pół roku, żeby się po prostu przy-, pomęczył, żeby się cokolwiek mógł nauczyć.
Pod koniec jesieni zaczynają się wykoty, dlatego hodowcy muszą do tego czasu ostrzyc zwierzęta. Wełny przybywa, ale nie wiadomo, czy da się na niej zarobić.
Powiem tak, że w tej chwili jest duży problem ze sprzedażą. Jak go skończymy szczerze, zaczniemy szukać klienta. Bo zeszłoroczną wełnę sprzedałem dopiero w tym roku w kwietniu.
Kiedyś to był zbyt na skóry, na mięso i, i na wełnę, a dzisiaj plajta. Ja za, za dwie odstawy mogłem kupić na pół domu cegłę od razu.
W latach osiemdziesiątych w Polsce było pięć milionów sztuk owiec, potem zwierząt zaczęło ubywać. Dzięki unijnym dopłatom trend ten udało się zahamować, ale opłacalność nie jest na tyle duża, żeby owiec zaczęło przybywać.
Przepisy po prostu są takie, że ludzie nie trzymają. Kiedyś ludzie trzymali owce, służyły w domu za kosiarki, a teraz nie mogą służyć, bo wszystko musi być pod kontrolą, kolczyki, nie kolczyki i nami rządzą nie rolnictwo, tylko nami rządzą urzędnicy. A ja uważam, że tam jak ile pięć, dziesięć sztuk nie powinno być w ogóle kolczykowane. To ludzie by może trzymali, gdyby była jakaś opłacalność. Co z tego, że do materiału hodowlanego dopłacają, ktoś sobie kupi materiał hodowlany, jak e, później ma problem ze, ze zbytem jagniąt. Kto to ma kupić? A jak jest jeden kupiec, to wiadomo jaką cenę da, nie?
Oprócz wełny rośnie też zainteresowanie baraniną ze strony lokalnych restauratorów. Problem jednak w tym, że owiec nie ma gdzie ubić.
Nie ma tygodnia, żeby ludzie nie dzwonili za jagnięciną A mnie nie wolno sprzedać. A tak jak we Francji, w Niemczech, przy takich owczarniach jak ja, ponad dwieście matek mają małe ubojnie, chłodnie, od poniedziałku do czwartku przyjmują zamówienia, w piątek, o piątej zaczyna się weekend, ludzie przybierają, biorą mięso, tuszki.
Ostrzyżone owce trafiają więc do ubojni poza województwem lub za granicę.
Mam odbiorcę, który bierze systematycznie, bierze towar ciężki, jagnięta powyżej czterdziestu kilo, ale to jest pan, który jeszcze za czasów komuny miał ubojnię w Wałbrzychu, ma odbiorców, to są hotele Warszawa, restauracje Częstochowa, Wrocław, i ale chce towar ciężki, dlatego towar ciężki, że jak się zabije, to już jest i ten kotlet i przyzwoity wygląda, i już ten udziec, łopatka, tak dalej. Bo był okres, że na przykład Włosi brali jagnięta od osiemnastu do dwudziestu trzech kilogramów, to u nich takie jagnię to był na jeden posiłek. I ceny były takie, jak płacili jak za trzydzieści pięć za takie małe.
Baranina z opolskich hodowli od lat trafia przeważnie na stoły Niemców i Włochów, a ostatnio do restauracji w dużych miastach, jak Wrocław czy Warszawa.